Siema drodzy widzowie, z tej strony aqelshen i witam was w moim drugim odcinku z FIFA World. Dziękuję wam za bodajże pięćdziesiąt wyświetleń poprzedniego odcinka, jak na pierwszy odcinek i jak na jeden dzień. Jest to strasznie dużo. Dzisiaj mam dla was dwie dobre wiadomości. Pierwsza jest taka, że odcinki postaram się wrzucać jednak nie dwa razy w tygodniu, tylko codziennie. A druga sprawa jest taka, że patrzcie. Tylko patrzcie. Kogo mam na lewym napastniku? Marco Reus. Lewandowskiego wczoraj sprzedałem, kupiłem tego zawodnika i, i to będzie jego pierwszy mecz w naszym klubie. Mam nadzieję, że strzeli gola, bo tak wtedy wszystko dobrze wygląda. Jak w debiucie strzeli gola lub zalicza asystę, to tak buduje trochę mniemanie o nim. I tak, pierwszy mecz zagram w sezonach online i wydaje mi się, że właśnie zagram tylko jeden, żeby nie robić zbyt długich odcinków, tylko żeby były takie krótkie, zwięzłe na temat. Zaczynamy. Co wam mogę powiedzieć o Reusie w stosunku do Lewandowskiego? Szczerze to praktycznie nic. Niby cena podobna, ale Lewandowski mi się tak słabo grało, jak go miałem, że musiałem go zmienić. Poza tym Reus jest chyba o dziewięć jednostek szybszy, tam chyba ma dziewięćdziesiąt jeden, a Lewandowski ma dziewięćdziesiąt dwa. I ma lepsze strzały, co jest no takim... No takie dziwne, no bo Lewandowski no to przecież król strzelców, no to powinien mieć trochę lepsze. No ale dobra, nie ja się tego nie czepiam, grunt, że mam Reusa, który miażdży, przynajmniej tak mi się wydaje, nigdy chyba nim nie grałem. I tak, dziękuję wam jeszcze za pięć łapek w górę pod ostatnim filmem. Niby pięć łapek, no to ci inni youtuberzy mają w minutę, nawet mniej, trzydzieści sekund, no ale no pierwszy filmik i to jeszcze bez jakichś tam wielkich reklam, jedynie na różnych stronkach, na Facebooku, na przykład typowa FIFA, serdecznie polecam stronkę, albo FIFA World rynek transferowy, też polecam. I tak, zaczynamy. Gramy na jakiegoś człowieka, który ma chyba B P L, bo tam widzę Younga, tutaj jakichś nieznanych. Garay, no to rosyjska liga, Wilshere, no pewnie jakąś hybrydę ma. No i trzeba mu sprostać. Tutaj on tak widzę bardziej podaniami gra ode mnie. Ale to już pierwsza groźna akcja i walczą Barbar. Na szczęście zawo- mój zawodnik wygrał. I Alaba, robimy kontratak. Reus, De Bruyne, Aubameyang, wysunięcie górną piłkę prostopadłą do Reusa. Co Reus zrobi? Zejście do środka, uderza. Niestety zablokowany strzał. Ale tutaj jak on to zrobił? I niestety tylko rzut rożny.
Dobrze, jakby tu wrzucić na głowę Boateng. A chyba Boateng dośrodkowywał, co jest dziwne. Nie wiem, ewentualnie Alaba. No ale cóż, remis, piętnasta minuta. Damy radę. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Tak jak mówiłem, odcinki będą się pojawiały codziennie. Jest to spowodowane, jest to spowodowane tym, że stwierdziłem, że no dwa razy w tygodniu to trochę za mało, a trochę internet można pomęczyć. I strzał Marco Reus, ależ blisko. Bardzo chcę nim strzelić gola. Żeby po prostu już widzieć, tak, mam Reusa, strzelę. Bo Lewandowski chyba przez dziesięć meczów strzelił tylko trzy cztery gole, co według mnie jest mało jak na zawodnika wartego sto tysięcy. Znaczy ja chyba tam go dałem za dziewięćdziesiąt tysięcy, dziewięćdziesiąt trzy tysiące, go kupiłem, sprzedałem go za dziewięćdziesiąt tysięcy, czy osiemdziesiąt pięć, jakoś tak. Po prostu chciałem mieć jak najszybciej tego Reusa. Tutaj jakiś przeciwnik drybluje, kurczę. Dobra, Boateng, podwójne krycie. Dobrze, Benatia, chyba to był Benatia, ewentualnie Luis Gustavo, spisał się na medal. Rożny zawsze lepszy niż dośrodkowanie takie z gry. Ashley Young, z tego pamiętam, dobrze strzela z dystansu. Trzeba uważać. I teraz kontra, tak Aubameyang, dziewięćdziesiąt pięć tempa robi swoje. I lobik, dziękujemy, jeden zero, trzydziesta piąta minuta, Pierre-Emerick Aubameyang. Chyba nie, Biabiany jest szybszy, ma dziewięćdziesiąt sześć tempa. Aubameyang jest naprawdę w Bundeslidze najszybszy. On, jeśli mu da długą, prostopadłą piłkę, to on każdego obrońcę wyprzedzi w grze. Chyba nie ma takiego obrońcy, który by wyprzedził Aubameyanga. Bo obrońcy tak jak mają gdzieś tak siedemdziesiąt parę tempa, osiemdziesiąt, to już osiemdziesiąt jest taki już dobry, ale zwykle wtedy ma słabą obronę. A tutaj Aubameyang to jest miazga, naprawdę. Może nie ma najlepszych strzałów, ale tym tempem nadrabia wszystko. O, ale żebym to przejął teraz De Bruyne. A jak De Bruyne ma piłkę, to już jest w dziewięćdziesięciu procentach również bramka. Bo tak jak takiego zawodnika, który stanie, on ma chyba pięć, na niego za tysiące, on ma pięć gwiazdek słabszej nogi i osiemdziesiąt strzału, to on walnie ci i z lewej, i z prawej i może wszystko wejść. A tutaj przeciwnik nie wiem co robił, czy chciał strzelać, czy podawać, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, nawet mój bramkarz tego nie odbijał. O, teraz będzie górna prostopadła piłka na Reusa i czy Reus da radę? Jest sam na jednego obrońcę. Musi, musi zejść do środka i traci piłkę. No niestety też trochę mój, mojego błędu w tym było, bo żaden, no, przeciwnik stanął, a ja po prostu w niego wbiegłem.
No zobaczymy, jak to będzie. Na razie wydaje mi się, że dałem więcej strzałów. No cztery trzy, niestety przeciwnik ma więcej posiadania piłki, ale zwykle tak w moich grach jest, że ja nie lubię tak właśnie podawać jak on teraz, tylko od razu wszystko na atak. Bo no tak jak mówię, Aubameyang szybki, Reus teraz będzie szybki, na pewno tak będę grał. Przy Lewandowskim to było trochę inaczej, bo tak podawałem bardziej, ale nic z tego nie wychodziło. Nie mój styl gry w ogóle. Aubameyang. I teraz co tu się będzie działo? O Jezu, co ja zrobiłem, to ja nie mam pojęcia. Chciałem podać Reusowi i na automatycznie na wybieg i już zacząć nim biec, ale coś tu nie wyszło. No a teraz nie wiem czemu wybiłem. Nie mam pojęcia szczerze. Pewnie to było spowodowane tym, że chciałem odebrać i mi zawodnika przełączyło, ale długie podanie do Reusa. Ten odgrywa De Bruyne, ale tutaj Reus ma kłopoty. Wysunięcie Aubameyang, do Aubameyanga, Aubameyang wrzuca na głowę De Bruyne i dziękujemy, dwa zero Kevin De Bruyne. Jeden z najlepszych Belgów chyba, oprócz Hazarda, Courtois. No i tyle, bo z Lukaku no to no jest dobry, ale no chyba nie aż tak jak on. Tutaj troszeczkę się rozgadałem, przeciwnik zrobił sobie sam na sam. Na szczęście Adler bardzo dobrze to obronił. Ależ teraz straciłem piłkę w głupi znowu sposób. Zamiast sobie wypuścić ją, to ja się bawiłem w... w nie wiem co. I Aubameyang. Reus wychodzi na czystą pozycję. Ale czy dojdzie piłki do piłki przed obrońcą? Nie doszedł. Niestety. Wydaje mi się, że gdyby to był Aubameyang, to by dogonił piłkę przed obrońcą i by najprawdopodobniej myknąłbym bramkarza lobem. Ale niestety, jako że to był Reus, to tam to cztery tempa, no może, może by nie dobiegł, ale no cztery tempa jednak robi różnicę. I widzicie, Aubameyang, zejście na prawą nogę, strzał, gol. W, w ogóle Aubameyang jest takim zawodnikiem, który no jest naprawdę bardzo dobry, jeśli chodzi o yy, strzały z bliska. Bo z daleka to mało co wejdzie, tak jeszcze do linii pola karnego to tak. Poza tym on czasami często mi strzela z wolejem, tak w porównaniu na przykład do Reusa, który wydaje mi się, że nie będzie strzelał z woleja, tylko będzie próbował główkować. Tak jak De, De Bruyne, który też główkuje w większości. Tak yy, Aubameyang strzela tak fajnie. O, czyżby pierwsza bramka Reusa? Aubameyang jednak. No, hat-trick Aubameyanga. Tak jak mówię, to jest bestia, dziewięćdziesiąt pięć tempa. Te strzały tam chyba siedemdziesiąt dziewięć, to niby wydaje się tak mało, ale tak jak mówię, ja nim strzelam z bliska, nie z daleka, więc tutaj no ciężko bym miał nie trafić.
Poza tym mam go chyba na ten, ten prawym, na, na środkowym napastniku. Nie, na prawym, prawym. Reus jest na lewym. No i dlatego Reus tam ma łatwiej schodzić na prawą nogę, ale Aubameyang to wykorzystuje swoimi główkami, więc chyba tam wyższy trochę od Reusa. Nie ma jakichś bardzo dobrych fizycznych, ale to jest pewnie spowodowane tym, że główkuje dobrze, ale słabo się przepycha. Tego Pekarika chyba niedługo zmienię na, na Piszczka, bo no widzicie teraz proste podanie i niecelne. Na szczęście tutaj Adler złapał to chyba, nie wiem czy byłby wybicie od bramki, czy rożny, ale dobrze. I teraz, czy będzie gol Reusa? Wypuszczenie na niego. Lobem. Pierwszy gol Reusa w barwach Nowego Królu, prosto w debiucie, dziewięćdziesiąta minuta, Marco Reus. Z tego co słyszałem, ma przychodzić do Barcelony, chociaż wydaje mi się, że to są po prostu plotki, bo no bo za kogo by grał? Do pomocy Reus, no to tak, on jest takim bardziej ofensywnym zawodnikiem, więc jak coś, no to za Neymara. Chcieliby kupować za Neymara kogoś. I tak, trzy gole Aubameyanga, jeden Kevina De Bruyne, drugi hmm, chyba Reusa, no Reusa. I tyle. Żadnych kontuzji. Jest to spowodowane tym, że cały czas mam dziewięćdziesiąt dziewięć kondycji. No teraz na pewno będzie tam dziewięćdziesiąt pięć. No i tyle. Żegnam się z wami. Wi- widzimy się jutro. Narka. A, no i jeszcze jedno. Chciałem wam powiedzieć, że jeśli podobał wam się filmik, zostawcie łapkę w górę. Jeśli wam się nie podobał, to powiedzcie, co wam się nie podobało w komentarzu, bo no, dzięki temu mógłbym to polepszyć. Yy, powiedzcie o filmiku swoim kolegom. I też mam do was pytanie, które też opowiedzcie w komentarzu. Czy wolicie odcinek tak jak dzisiaj, czyli cały mecz i rozmowa o nim, czy tylko skróty, na przykład trzech meczów? Bramki, jakieś akcje ciekawe i tak dalej. Wyraźcie swoją opinię. Dzięki, narka.